Koszmarny karolek na letnim obozie. Karolek? Chłopaki, co wy tu robicie? Nie wiem. Rodzice przysyłają mnie tu co roku. O, jak tu jest? Y, zupełnie jak w wojsku. Baczność, spocznij i padnij w tył zwrot. Nie martwcie się, powiedzą wam, co robić. O, lubię, jak ktoś mówi, co mam robić. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. Ustawić się w nogach łóżek? Oraz spać? Gasić światło? Żadnych rozmów? Ale przecież dopiero szósta. Porządnie się wyśpi, rekrucie. Jutro będzie wielki dzień. O. Po zgaszeniu światła. Niech mi zabroni. Przy swoich łóżkach, baczność, popraw poduszkę, wygładź koc. A to do niczego ci się nie przyda. No imię? Karolek. Karol, proszę pani. Czy to twoje łóżko? Tak, prze pani. To skandal! Pięćdziesiąt pompek już! O, raz. Dwa. Biegniemy na tor przeszkód. O, co to jest tor przeszkód? Nie wiem. Czymkolwiek to jest, to ja nie skorzystam. Młodzice, tutaj! O, to nie wygląda najgorzej. Seniorzy, w tę stronę. Już, <śmany> <a> <śmany> już, Na oklaski? Rozejść się obiet! O, ale było fajnie, dobrze się bawiłeś, Karolku, a jak myślisz, Robalu? Mielonej frytki, e, e, przepani. A co to jest? Gulasz. Pycha, uwielbiam gulasz. Nie znoszę gulaszu, a gdzie są frytki? My tu nie mamy frytek. A gdzie mielony? My tu nie mamy mielonych. No to co macie? Gulasz. Ale ja chcę frytki, ja chcę frytki, ja chcę frytki, ja chcę. Gulasz, proszę. Ubieraj się szybko, uciekamy! Ale, ale ja wcale nie chcę uciekać! Co? Podoba mi się tutaj! Wcale nie chcę uciekać! Jak chcesz, zostawię cię tutaj i to całkiem samego. Dziękuję, Karolku. Zdobędę sprawność młodego tropiciela. Idziesz ze mną, Krzysiu? Przykro mi, Karolku. Ale na jutro zapowiedziała 20 km bieg! Nieciu, chcesz stąd uciec, prawda? Eee, nie wiem. Zacznij kopać, ja stanę na czatach. O, nie wiem. Bu. Nie wiem sam, lecz mówią mi. Nie, nie wiem sam, sam, lecz mówią mi. Za godzinę dostanę pić. Za godzinę dostanę pić. O. To niestety mój ostatni dzień. Wyciśnijcie z niego, co się da! Co? To A pański i... ostatni dzień? A jak to? Jesteście moimi jedynymi klientami. A? Nikt już nie kupuje lodów. A my to co? Kupujemy wszystkie! A, ale to stanowczo za mało. Wszyscy teraz chcą się odżywiać zdrowo. Moich lodów nikt już nie uważa za zdrowe. Ale. Ale. Tak więc już od jutra nie ma więcej moich lodów? Nie! Koszmarny Karolek i sen o lodach. Koniec moich lodów? To niesprawiedliwe! Karolku, masz ochotę na marchew? Nie dzięki. Chyba, że masz lody marchewkowe. Ja? Jedzą w warzywach. Jest ciężko, Karolku, coś o tym wiem. Karolku, Damianku, kolacja. Jestem głodny, co na kolację? O, kiełbaski? Tak, Karolku, z marchewki. No, mniami. Co? Kiełbaski z marchwi? Z marchewkami z wody i pióre z marchwi. Skąd tu tyle marchewki? Nie bądź koszmarny, Karolku. Ona jest naprawdę bardzo zdrowa. A co na deser? Ciasto z marchwi. Nie do wiary. A więc Rzymianie postanowili, że zbudują... Zobaczmy, co leci na innych kanałach. To naprawdę pyszna surówka z pakłażanem, morelami, papryką i cukinią. Dodaj też bazylię, nieco tartej marchwi i gotowe. Eee, to warzyna! Wynoszę się stąd! Lody Więcej marchwi Z ostatniej chwili od dzisiaj lody przestają istnieć Powtarzam, lody przestają istnieć A? Przestają istnieć Cukinia, karczochy. Mm, mamo, możemy zrobić przepyszną sałatkę. A ja muszę mieć lody. Co? Gdzie się podziały wszystkie lody? Od zawsze były tutaj. Gdzie się podziały moje lody? Karolku. No i musiałam kupić te wszystkie uszkodzone puszki z marchewką. Tylko spójrz, to nie moja wina, że wycofali ze sprzedaży wszystkie lody. Mógłbyś przynajmniej pomóc mi to schować, 6 kuponów i wygraj wycieczkę do fabryki lotów Bałwanek. I już hasło reklamowe. O tak, z tym to sobie poradzę. Mamo, co na kolację? Eee, marchewka. Super. Co? Ty, posłuchaj tego. Lody bałwanek smakują cudnie, jak jesz ich dużo na pewno schudniesz. Jeśli to hasło nie wygra, to nie nazywam się Olo. Dzięki Olo, dobry z Ciebie kumpel. A nie mówiłem? Wygra! Witajcie, panowie w Fabryce Lodów Bałwanek. Mamy taki zwyczaj, że wszystkich witamy o ziemle To była moja limuzyna. Ty, Karolku, nie musisz nigdzie jechać, bo przenosisz się do domu Wandzi. kurat do niej! Lepiej, żeby ta nagroda była tego warta. Pa, Karolku! Czekamy na Ciebie! Witam. Witaj w naszym domu! Martwi mnie, że zajmę pokój Karolkowi! Nie martw się, Piotrusiu! Zaopiekuję się Tobą! Kiedy nasi zawodnicy będą się urządzać w swoich nowych domach, my przyjrzyjmy się, jak sobie radzą. Witaj, Karolku. Skosztuj ciast. Mamy czekoladowe, biszkopt z kremem i bezę Pawłowej. Och, nie wiedziałam, co lubisz najbardziej. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, po prostu daj nam znać. No, gdybym chciał nową grę komputerową z kosmicznym ninją. Już się robi, Karolku. Ha, chciałbym też kawałek czekoladowego tortu, no i bezę z kremem paf pa, pa, pa... Pawłowej, kochanie. Ten pokój nie jest różowy, tak samo jak misiek. Och, nie denerwuj się dziecko. Przygotowaliśmy dla ciebie niespodziankę. O, czyli co? Tada! O, bilety na ligowy finał? E, nie, to są bilety na mistrzostwa gry w pchełki. Chodzimy na nieco roku. Fuj, ale ja Karolku, przyniosłam ci trzy kolejne porcje lodów. Dobra, niech pani to postawi. Proszę. Dziękuję. Halo? To ja. Chcę rozmawiać z moimi rodzicami. Czemu? Ponieważ wracam do domu. Tu jest beznadziejnie. Jeżeli ona teraz wróci do domu, to ja wypadnę z gry. Tak mi przykro, ale żadne z nich nie może podejść do telefonu. Zadzwoń za tydzień. Pa! To ja po, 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 potrzebuję czegoś ze strychu. Akurat stamtąd? Trzymamy tam jedynie stare pluszaki Wandzi. Akurat są mi potrzebne pluszaki i to dużo. Już! Dobrze, Karolku, idę. A konkretnie jakie? Wszystkie. Ach, ktoś przyszedł, pójdę otworzyć. Nie, niech pan nie schodzi, ja otworzę. Ojej! Karolku, czemu drabina leży? Proszę się nie niepokoić, zaraz ją przystawię. Tak, kto tam? Dobrze wiesz, kto, Karolku? Zawołaj moich rodziców! W tej chwili są oboje bardzo zajęci. Wpadnij w przyszłym tygodniu. O, gorzko tego pożałujesz! Możliwe! Ale wcześniej wygram nagrodę pieniężną! Gdzie jest mój komik z mutantem Maxem? Chcę go mieć w tej chwili! Już, już, Karolku! O proszę, Karolku, przyniosłam ci też najnowszą płytę zabójczych szczurów. Masz już nowy super mega miotacz, Karolku? Yy, nie jestem pewien. Yy, może. Zestaw do mrocznej oranżady. Dokładnie taki, o jaki prosiłaś. A tu są bilety na mecz piłkarski. Hmm, w końcu! A na kolację chcę zapiekankę pasterską, a nie tę okropną kapuchę. Tak, tak jest, Wandziu. W tym bałaganie nie można niczego znaleźć. I czemu wszystko jest różowe? Nie bądź wredna, Wandziu! Nie jestem wędzią, jestem Karolek. Chwileczkę. Zmieniam się w wredną Wędzie. Nagroda nie jest tego warta. Chcę wrócić do domu, proszę. Nic z tego, Karolku. Nie odeślemy cię do domu, bo podoba nam się, że z nami mieszkasz. To niesprawiedliwe! So, całej szkole. Jedną podrzucimy kattu polskiej. A, a drugą Sidowi do szafki. Nie, mam lepszy pomysł. Nie pokażemy nikomu więcej. Co? Tylko pomyśl. Dopóki mam to zdjęcie, dla kattu polskiej jestem nietykalny. A to znaczy? To, że koniec z odrabianiem lekcji, koniec z dyktandami. To jest mój bilet do wolności. A co ze mną? No dobra, twój też. Sprawdzę pracę domową. Oddajcie wypracowania, bo będzie źle. <laughs> szybciej, szybciej. Nie mam całego dnia. Karolku, praca domowa, gdzie ona jest? Nieodrobiona. Nie odrobiłeś? Nie. Co masz na swoje usprawiedliwienie? Y Byłem zajęty. W telewizji leciał Max. Pięknie. W takim razie nie wyjdziesz na przerwę. Nigdy! O, jedną chwileczkę. Co też mam w kieszeni? Może powinienem powiesić na tablicy ogłoszeń? Koszmarny chłopcze! Po myślę... Postanowiłam darować ci tę niesubordynację wyjątkowo. Olo, gdzie twoje wypracowanie? E, e, nie napisałem, proszę pani. Co? No bo też byłem na lekcji tańca razem z Karolkiem. O! Tak, ja! mamy ją! <laughs> 10 minut 15 sekund. Słabo! Karol! Olo, Co wy tu u licha robicie? Nic przepanam? Tak, kompletnie nic. Sześć okrążeń boiska i to zaraz obaj. O, a skąd to macie? A stąd czy stamtąd? Tak. Może inni też chcieliby zobaczyć. Co, Karol? Tak. Czy mamy ich zawołać? Koszmarne dzieciary. Coś nie mam dziś ochoty na bieganie ja tak samo. O, w ogóle to nie lubię biegać. O, chociaż dwa okrążenia proszę. Czy oni się tu nie całują? E, to obrzydliwe. No dobra, dobra. Wygraliście? To jakby nie każe im pan wziąć i ganiać? Nie. To niesprawiedliwe. Nie wiem, czemu ma im to ujść na sucho. Pięć okrążeń boiska! No! Zapytam tylko raz, gdzie to jest? Co, pani kattoporska? Ty dobrze wiesz, o czym mówię. Gdzie to jest? Ale co gdzie jest, proszę pani? Och, z przeproszeniem, nie udawaj, głupca! Zdjęcie, Karolku! A, dałem je Olowi. Urzesz, to nieprawda! Słowo honoru! To się okaże. Pokaż, co masz w kieszeniach. No dobrze. Mm. Poddaj zdjęcie albo... Albo co, pani Kat Toporska? Albo, albo gorzko pożałujesz. A co w zamian? Czuję, że tracę cierpliwość. Do końca roku nic do domu? Ostrzegam cię, Karolku. A z semestru? O! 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 Karolku! Piotrusiu, co ty tu robisz? do toalety. Proszę pani. Wyjdź ze szkoły już. It's so easy being me. To was sprowadza? Chcemy poszperać. Wytącle, byliśmy tu pierwsi. My byliśmy pierwsi. Hmm. Tak, słuch nie da to. Bierz wszystko. O, jestem na Ta to, patrz, jakie wielkie opony!

Tato, gdzie są hamulce? Nie martw się, nie będziesz ich potrzebował. O, e, no dobrze. Tato, dobrze wykonana robota. Jest strasznie twardy. Potrzebujesz mniejszej przyczepności i większej mocy. Badaj, robalu. Nie bądź koszmarny. Jakieś pomysły. Tak! Potrzebujemy skrzydeł. Skrzydeł? Tak, jak u wróżki. Nie mam mowy. Już jest. zawsze wygrywa. Kupiliście, kupiliście go w sklepie. To oszustwo. Wcale nie, zazdrościsz mi. Mój gokart ma silnik, układ kierowniczy ze wspomaganiem, elektryczne szyby, podgrzewane siedzenie. Wymieniać dalej? Nie musisz. Ty oszustko. Ha! Oszukują przegrani, a ja jestem zwyciężczynią. Hm. Przypomnij, co mówiłeś.